Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak wiecie lub nie, przepraszam za poprzedni odcinek, bo nie było w nim audio. Nie wiem, co się stało, ale audio po prostu się nie nagrało. Przepraszam was za to. Dzisiaj chciałem sobie pograć trochę na zadymie, ponieważ to tryb, który nie za bardzo lubię, ale czasami też lubię grać. Wiadomo, że najlepszym zadymiarzem na zadymie jest Mortis i dzisiaj sobie właśnie Mortisem na zadymie pogramy. Także pamiętajcie, jeżeli chcecie kolejne odcinki, zostawiajcie łapkę w górę pod filmami, ale też również subskrypcję na kanale. Jeżeli właśnie klikniecie subskrybuj, to będziecie otrzymywać wiadomości dotyczące filmów nieustająco. Także naprawdę zachęcam. O, dobra, jest 1-0. Ta Emz chyba troszeczkę się zawiesiła. O nie. No nie trafiła ta Bibi. Ale widać, że chciała pokazać swojego skilla. Tam jest Tick. O Boże. No ja też pokazałem świetnego skilla. Po prostu śpiewającego. No kurczę, prawie. Wbijajcie też na kanał kolegi. Będziecie mieli nazwę w opisie tego filmu. A teraz może, dobra, oglądajmy dalej. Nie, dobra. Myślę, że chyba ten mecz wygramy, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny. Wiem, że możemy wygrać.
Jest 2-0. No, w ostatniej sekundzie, ale się udało. Tu z pucharków. A i zapomniałem, wbijajcie do klubu. No, zachęcam was do tego. Także no, to kolejna gierka. Także strzelcie łapka w górę. O, mam nędznika, super. Ja naprawdę się cieszę z nędznika, kiedy go mam, kiedy go dostaję. No, po prostu, bo jak wiecie, nędznik na trybach 3 na 3, jeżeli na przykład przegramy albo wygramy, po prostu dodaje nam 3 pucharki. Także, no. I była ostatnio taka mini, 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 mini aktualizacja, w której po prostu Brawl Stars podzielił aktualizacje na sezonowe, dniowe, czyli dzienne oraz na wydarzeń specjalnych, ale też przy wyborze zadymiarzy, kiedy mamy misję na zadymiarzu, to możemy sobie ustalić, czy chcemy zadymiarza, który ma misję. Także no niezbyt fajna aktualizacja, ale jest aktualizacja. Ważne, że jest coś. Dobra, minuta jeszcze do końca tego meczu. Dogrywki, chyba. Chociaż nie sądzę, żeby tutaj była dogrywka. Nie sądzę. Ale zawsze taka możliwość jest. Także będę wam też robić czasami cięcia, żebyście po prostu widzieli te lepsze akcje. Także jest 2-0, mecz wygrany, kolejny.
I nędznik dał mi plus 4, czyli tak naprawdę dostałem plus 12 puszek. Super. To może zagram sobie duo. No dobra, zaryzykuję, zagram tym Leonem. Ale naprawdę bardzo trudno jest grać Leonem na pierwszej mocy na 22 randze. Także jeżeli mi źle pójdzie, no to też znacie powód, bo ja naprawdę nie mam szczęścia do tych punktów do Leona. Naprawdę chciałbym je dropnąć, ale po prostu nie mogę. Nie mam szczęścia bardziej. No dobra, zginąłem. Tam jest jakiś Barley do podjechania. I jest podjechany. Tam Nita i Bo mają po 9 i ten Bo chyba mnie zabił właśnie. Kurde, nie mogę trafić. Tak jak on mnie, dobra. I może na sam koniec pokażę wam według mnie moją najlepszą gierkę, którą rozegrałem w tym miesiącu, czyli w ciągu tych 8 dni. Ale myślę, że wam się spodoba. Tylko skończę ten mecz. O kurczę, oni mają bardzo dużo powerków. Ja na razie ulta używać nie będę. Ona dobrze wie, że ja tego ulta nie użyję. Dobrze. Teraz właśnie może pokażę wam tamten mecz. Dziennik bitew. Już wam to pokazuję. I teraz tak, gdzie to było? To była na pewno pierwsza ranga. Zwycięstwo. To nie był ten mecz. Który to był mecz? Już wam pokazuję, który to był mecz. Tak, to jest ten mecz, także już wam pokazuję, jak mecz ten rozegrałem. Jak grałem właśnie wtedy Brockiem z Dynamite'em, jak widzicie.
I tutaj właśnie była Bibi i Penny. Penny załatwiłem. Została wtedy Bibi. Tylko zabiłem ją troszeczkę później, ale ją właśnie też zabiłem. Ale te lepsze po prostu akcje były później, w późniejszym czasie. Także. I tam w krzakach, jak widzicie, była drużyna, która miała 9 Power Cubesów. I trochę z pomocą Dynamike'a udało mi się pokonać całą tą drużynę. Najpierw Kruk. Tak, i później Mortis tam wrócił, żeby mnie załatwić. On tutaj właśnie użył ulta, ja gadżetu, ale potem miałem 11 powerków. Tam był jeszcze Gene z ośmioma, jak widzicie. No, też go pokonałem. I później została tylko Bibi, no, która też była dosyć łatwa do pokonania. Także naprawdę dziękuję Wam za ten odcinek i do następnego. Trzymajta się.